Zadanie 25 maj 2016. Średnia arytmetyczna sześciu liczb naturalnych 31, 16, 25, 29 i 27. No i na końcu jeszcze ten szukany x jest równa x drugich. Mediana tych liczb jest równa 26, 27, 28 czy 29. No to zaczynamy od średniej arytmetycznej. Średnia arytmetyczna, czyli 31, dodać 16, dodać 25, dodać 29, dodać 27 i dodać x, dzielone przez 6, bo mamy 6 liczb, równa się x drugich. No to oznacza, że teraz tak, jak to dodamy, to jest x dodać 31 i 29 to jest 60 i 20, 80 i 20, 100, 112 i 6, 16, 128 szóstych równa się x drugich. No, mnożymy to przez 6, czyli x dodać 128 równa się 6x przez 2, czyli 3x. Po przerzuceniu mamy 128 równe 3x odjąć x, czyli 2x. Dzielimy to przez 2, x równa się 64. 64, no ale teraz wiemy, że to jest 64 i do mediany, do liczenia mediany musimy wziąć pod uwagę uszeregowany rosnąco bądź malejąco ten nasz zestaw danych. Czyli najmniejsze jest 16, dalej mamy 25, 27, 29, 31 oraz 64. Obcinamy skrajne wartości po jednej, po drugiej i mamy dwie wartości środkowe, czyli liczymy ich średnią arytmetyczną. I ta średnia arytmetyczna, czyli w naszym przypadku 28, to jest mediana zestawu danych.